Dla Boga! Polaków! Larum grają! Wojna! Nieprzyjaciel w granicach!
Front gaśnicowy, nikt nie zaprzeczy, że się rozwija. Idzie przez całą Polskę. Dzisiaj dotarł do Krakowa.
Już myślałem, jak tu walczyć o prawicę, gdy nagle znalazł się człowiek, który ten ciężar postanowił ponieść po wielu wahaniach. Namawiałem go i zgodził się.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Więc może jednak z ostrożności procesowej, no przynajmniej w pigułce, żeby nie zapomnieć, żeby to podyktować do protokołu, moja trójka na te wybory prezydenckie. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną.
Prezesowi Konfederacji Korony Polskiej Grzegorzowi Braunowi Towarzystwo Rycerskie Braci Kurkowych ofiaruje szczerbiec pomocny w walce o zwycięstwo w służbie Bogu i Polsce.
Namawiam, wybierzcie Polskę, a nie produkt polskopodobny. Namawiam, osiemnastego maja odzyskajmy razem niepodległość.